Siemanko widzowie, z tej strony witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Zanim zaczniemy film, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja już nie przerwam, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przeglądniemy sobie sklep z dnia drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sklepie mamy zestaw z szafki McCreamy'ego, w zestawie imprezowy wojak, szczęściarz, latające lody i bioderka w ruch. osiem na dziesięć oceniam. Koleś sześć na dziesięć za tysiąc dwieście fałdolców, skryty z dwoma stylami osiem na dziesięć za osiemset fałdolców, Szykowny Kij siedem na dziesięć za pięćset fałdolców, Isabelle z dwoma stylami, Księga Zaklęć tom trzeci także z dwoma i pancerz fakultatywny. Cały zestaw za tysiąc pięćset fałdolców. Laska Mistrza Astrologii siedem na dziesięć. Co mamy dalej? Zestaw Maskowani Malarze, yy, skomplikowana, fioletowy czat, abstrakt, puszkoplecak, blask uliczny, wałek renegata, ksyl, plamy farby i poświata graffiti. Oczywiście osobno można sobie kupić osiem i pół na dziesięć. Zestaw Kleisty Strażnik, Mocz i Maniak, yy, Mocz i Marzyciel, Rejs z czerwoną fasolką i grillowane pianko mochi. Wszystko też osobno. osiem na dziesięć. Zestaw Drewniak, czyli Koda Lasu, yy, krzaczor z pięcioma stylami, plecak bzyczący, yy, miodowe uderzenia i dzień zakwitu. osiem i pół na dziesięć mogę dać. Zestaw Grzybowy Król, yy, w zestawie kapelusz Nixon, kosz kurek, malowanie pierwszy zmierzch, bardzo mi się podoba to malowanie, i grzybowy półksiężyc. siedem i pół mogę dać. Rozkwitek, w zestawie Rozkwitek, Zut Luksariański, Łodygo topór. Mogę dać siedem. Yy, Jesienna Królowa i płaszcz jesieni. siedem i pół. Terns i róg rogowy. siedem na dziesięć. Przygrzybiacze siedem i pół na dziesięć, albo osiem dam. Korownik za osiemset fałdolców. sześć na dziesięć. Cuda lasu, zestaw muchołapek. W zestawie muchołapek, muchołapek jako plecak, yy, pnącza i mucholotka. Moim zdaniem to nie jest za dwa tysiące czterysta fałdolców. Zwłaszcza za tego skina dwa tysiące fałdolców. I on się nie podoba. Mega. Oczywiście też osobno można sobie kupić. No, trzy na dziesięć, ale jeżeli komuś się podoba, no to może sobie kupić. Echo Tańczącej Z Wiatrem za osiemset fałdolców, sześć na dziesięć. Bachii z dwoma stylami. Mochi siedem na dziesięć. Hiper. Frajda za pięćset. Kosiareczka za pięćset. I Strzep Pył Z Ramion. To chyba tyle z tego sklepu. Naomi Osaka dalej w sklepie. Zestaw szafka Sparkles Q T to samo. Ekipaka omawialiśmy w tamtym odcinku. Dobrze, to było tyle w tym materiale. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z Fortnite'a lub z jakiejś innej gry, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam i cześć!